Hej! Z tej strony Emilka ze Szkoły Języka Szwedzkiego Dalarna. Dzisiejszy odcinek poświęcimy przyimkom czasu, czyli dowiemy się, w jaki sposób powiedzieć na przykład miesiąc temu, albo za tydzień, albo w ubiegłym roku, wczoraj. Jeżeli chcemy wyrazić coś w przeszłości, to możemy zrobić to w następujący sposób. För, tutaj jakiś rzeczownik, sedan. Na przykład för 2 år sedan. Wczoraj to będzie igår. W zeszłym roku i fjol lub förra året. Dziś rano i morse. Wczoraj wieczorem igår kväll. W ubiegły czwartek i torsdags. Przykłady. De gifte sig för 20 år sedan. Oni pobrali się 20 lat temu. I fjol lärde han sig att åka skidor. W zeszłym roku nauczył się jeździć na nartach. Vi hälsade på farföräldrarna i söndags. W zeszłą niedzielę odwiedziliśmy dziadków. Jeżeli chcemy powiedzieć coś, co się wydarzyło tego lata, które nadal trwa, to mówimy i sommar. Jeżeli chcemy wyrazić coś, co dzieje się w przyszłości, jakąś czynność, to wtedy używamy przyimka om lub i. Przykłady. Vi åker på semester om en vecka. Za tydzień jedziemy na wakacje. Vi ska stanna hos mormor i en månad. Zostaniemy u babci przez miesiąc. Więc jeżeli chcemy powiedzieć, że coś wydarzy się na przykład za miesiąc, to wtedy używamy om. Ale jeżeli chcemy powiedzieć, ile będzie trwało, to wtedy używamy przyimka i. I en månad, przez jeden miesiąc. Przyimka i używamy również wówczas, gdy chcemy powiedzieć o jakiejś czynności, która nadal trwa. I to wyłącznie w zdaniach twierdzących. Na przykład Jag har läst svenska i 2 år. Uczę się szwedzkiego od 2 lat. Ta czynność nadal trwa, więc chcąc podkreślić ten fakt, używamy przyimka i. Jeżeli chcemy powiedzieć, że nie robimy czegoś od roku, od miesiąca czy od tygodnia, to wtedy używamy przyimka på. Vi har inte pratat på ett år nu. På en hel dag, på en vecka. Nie rozmawiamy od roku, przez cały dzień, od tygodnia. Jeżeli chcemy wyrazić częstotliwość, to wtedy używamy przyimków om lub i. Mówimy om dagen, om dygnet, om året. W przykładach. Vi måste borsta tänderna 2 gånger om dagen.
Jag åker dit en gång om året. Przyimka i używamy i timmen, i veckan, i minuten, i sekunden. Na przykład, hur många gånger i minuten andas människan? Ile razy na minutę oddycha człowiek? Pamiętajmy, że używając tych form musimy użyć rzeczownika w formie określonej. Om dagen, i minuten. Jest jeszcze inny sposób na wyrażenie częstotliwości, a mianowicie per. Per månad, per år, per timme. Tutaj natomiast musimy uważać na formę rzeczownika, ponieważ jest on w formie nieokreślonej. Per månad, per år, per timme. Jeżeli chcemy powiedzieć, że coś wydarzyło się poprzedniego lata, poprzedniej zimy, w zeszły wtorek, w zeszłe Boże Narodzenie, to pamiętajmy o tym, żeby dodać s na końcu. I somras zeszłego lata, i vintras zeszłej zimy, i tisdags w zeszły wtorek, i julas w zeszłe Boże Narodzenie. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że nieco rozjaśniła się już kwestia Tidsprepositioner, czyli przyimków czasu i że teraz będziecie już mieli większą świadomość, kiedy, jakiego przyimka używamy w konkretnej sytuacji. Hej då! Hej, z tej strony Emilka ze Szkoły Języka Szwedzkiego Dalarna. O, dzisiejszy, tak powiem, ok, dzisiejszy.
O!
No dobra, ok, dzisiejszy, dobra, już, ja już, dobra. I jeszcze raz w takim razie.